Staję teraz we krwi Jezusa, w sercu Maryi, wspomożycielki chrześcijan, która chroni nas od każdego zła. Szatan nie ma do mnie żadnych praw. Krew Jezusa mnie odkupiła, oczyszcza z każdego grzechu i uświęca mnie. Szatan jest jedynie moim wyborem. I tylko ci z nim skończą, którzy dokonają tego wyboru. Nie ci, co grzeszyli i żałują i wracają. Ci, którzy wybiorą i wybierają szatana, ci z nim będą. Dlatego uwierzmy w to i dokonajmy dziś wyboru za Jezusem. A najpewniejszą, najwspanialszą, najkrótszą drogą jest droga